Matko Boska Częstochowska, zwycięska Królowo Polski, stajemy przed Tobą, Matko nasza, która patrzysz od 6 wieków z cudownego obrazu na Jasnej Górze w głębię serc i dusz naszych. Ty z miłością pochylasz się nad polską ziemią. Jesteś dla narodu naszego niepojętym znakiem łaski Boga, przecennym darem Ojca Niebieskiego. Dana jako pomoc ku obronie naszego narodu, trwasz wiernie i zwycięsko pośród nas. Obecna w tajemnicy Chrystusa i Kościoła, wyjednujesz nam moce Boże przez długie wieki. Za to, że jesteś od 6 wieków na Jasnej Górze, dziękujemy Ci, Jasnogórska Pani. Dziękujemy Ci, Jasnogórska Pani, za to, że prowadzisz nas bezpieczną drogą do swojego Syna. Dziękujemy Ci. Za to, że obecnością swoją ubogacasz Kościół w Polsce. Za to, że uratowałaś wiarę i chrześcijańską kulturę narodu. Dziękujemy Ci, Jasnogórska Pani. Za to, że ojczyznę naszą za swoje królestwo obrałaś. Dziękujemy Ci. Za to, że jesteś nam szczególną pomocą i światłem na progu trzeciego tysiąclecia. Dziękujemy Ci. Za to, że bronisz nas przed zalewem zobojętnienia, niewiary i ateizmu. Dziękujemy Ci. Za to, że jesteś matką i wychowawczynią młodych pokoleń. Za to, że stałaś się ideałem i wzorem polskiej kobiety. Dziękujemy Ci, Jasnogórska Pani. Za to, że byłaś nam mocą zwycięstwa w walce o wolność. Za to, że wspierałaś nas nieustannie w latach doświadczeń i niewoli.
Za to, że wzywasz nas do odpowiedzialności za Kościół w milenijnym akcie oddania. Za to, że jednoczysz w miłości i wierności nasze małżeństwa i rodziny. Za to, że wezwałaś nas do odnowy życia w jasnogórskich ślubach narodu. Za to, że czuwasz nad nami przez Twój jasnogórski obraz w świątyniach, w domach i rodzinach. Dziękujemy Ci, Jasnogórska Pani, za to, że jesteś dla nas bramą niebios. Dziękujemy Ci.
Zmęczony świat popatrzył w oczy Twe, zanurzył się w bezmiarze gorzkich łez i cicho tak modlitwą odpowiedział: przygarnij mnie, bo zagubiłem sens. Nie pierwszy raz nadzieja, pocieszenie, jak błogi deszcz w bezdusznym skwarze dnia. Nie pierwszy raz cierpliwe jej milczenie wołaniem jest, by w miłości trwać. Maryjo, płaszcz, bym w Twoim łzach odnalazł cząstkę mych codziennych spraw. Ufając tak, powierzam się w cierpieniu spraw, by Bóg umacniał mnie. Maryjo, płaszcz, bym w Twoim łzach odnalazł cząstkę mych codziennych spraw. Ufając tak, powierzam się w cierpieniu spraw, by Bóg umacniał mnie. Gdy płomień świec dmuchuje Boży wiatr i karty ksiąg przewraca raz po raz, a zwierzy Hejnałem cicho płacze. Maryjo, trwaj, dobro niech umacnia nas. Te święte łzy, tak bardzo jesteś bliska, gdy dzieci Twe w ciemności tracą wzrok. Te Twoje łzy niepokalanie czyste nawrócą świat, co szuka wyciągniętych rąk. Maryjo, płacz, bym w Twoich łzach odnalazł cząstkę mych codziennych spraw. Ufając tak, powierzam się w cierpieniu spraw, by Bóg umacniał mnie. Maryjo, płacz, bym w Twoich łzach odnalazł cząstkę mych codziennych spraw. Ufając tak, powierzam się w cierpieniu spraw, by Bóg umacniał mnie.
Jasnogórska Matko Kościoła, z chórami aniołów i świętych naszych patronów klękamy w pokorze u stóp Twego tronu. Ty od wieków jaśniejesz cudami i łaskami na Jasnej Górze, stolicy Twego miłosierdzia. Wejrzyj w nasze serca, które Ci przynoszą hołdy, czci i oddanej miłości. Rozbudź wśród nas serca świętych, kształtuj prawdziwych apostołów wiary. Umacniaj miłość do Kościoła Świętego. Wyjednaj nam upragnione łaski. Matko, o zranionym obliczu składamy w Twoje ręce siebie i wszystkie drogie nam osoby. Tobie ufamy, licząc na Twe orędownictwo u Syna, ku chwale Boga w Trójcy Jedynego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maria, Matko Boża, pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko.
Racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Pani nasza Jasnogórska, módl się za nami.
Ave, Ave Maryja, Ave Maryja Jasnogórska, Ave Mater Domini, Matko Chrystusa, w cieniu krzyża. Ave, Matko zwyczajna, dziś nam swe dzieci z łaską darz.
Każdy dzień jest dla nas zwiastowania dniem. Kiedy anioł Gabriel nagle wszedł, oto służebnica Pańska, oto ja, według słowa Twego niech stanie się.
Ave, Ave Maryja, Ave Maryja Jasnogórska, Ave Mater Domini, Matko Chrystusa, w cieniu krzyża. Matko, nie daj mi upaść, a gdy upadnę, Pomóż wstać.
Nie znajduję w sobie żadnych innych słów, hołdów, błagań, zdań piękniejszych niż Zdrowaś Mario, łaski pełna, z Tobą Pan, bądź błogosławiona wśród niewiast Ty.
Ave, Ave Maryja, Ave Maryja Jasnogórska, Ave Mater Domini, Matko Chrystusa, w cieniu krzyża. Ave, Ave Maryja, Tobie zawierzam to, co mam.
Właśnie mija rok, odkąd mogliśmy gościć Cię nie tylko w naszej świątyni, ale przede wszystkim w naszych sercach. Nie wiemy, kiedy znów zagościsz wśród nas, jednak z całą pewnością Twe anielskie oblicze pozostanie z nami do ostatnich chwil ziemskiego życia. Dziękujemy za to, że każdego dnia otaczasz nas i nasze rodziny swym cudownym płaszczem opatrzności. Jak niegdyś broniłaś bram Jasnej Góry, tak dziś broń nas od zasadzek złego ducha, aby nie wdarł się w naszą codzienność, pracę i naukę. Dziękujemy, pamiętamy, czuwamy.
Nawet gdy odeszłam tak daleko, że zraniłam Twego Syna, Ty szłaś za mną i broniłaś, otulałaś, okrywałaś swoim płaszczem.
Totus tuus, Maryjo, cały Twój, Maryjo, cała Twoja. O Maryjo, totus tuus, Maryjo, cały Twój, Maryjo, cała Twoja. O Maryjo. Nawet gdy odeszłam tak daleko, że zraniłam Twego Syna, Ty szłaś za mną i broniłaś, otulałaś, okrywałaś swoim płaszczem. Totus tuus, Maryjo, cały Twój, Maryjo, cała Twoja. O Maryjo, totus tuus, Maryjo, cały Twój, Maryjo, cała Twoja. O Maryjo, totus tuus, Maryjo, cały Twój, Maryjo, cała Twoja. O Maryjo, totus tuus.